Cześć, witajcie, ja jestem Natek i teraz gram w Theme Park Tycoon 2 na Robloxie. I tutaj chodzi o to, że mamy zbudować park rozrywki. No. Zobaczmy. Atrakcje. O to może zbuduję. O tak. Wejście oraz wyjście. I otwieram to. Niech ci, co tutaj są, tutaj wejdą. Może zmienię nazwę. Mam pomysł. Wy możecie napisać w komentarzu, jaką chcecie nazwę dla mojego parku. To ja na razie napiszę park Natka. To wy możecie pisać w komentarzu, jaką chcecie nazwę. Widzę, że to nie działa, więc napiszę o tak. N, A, T, K, A. Teraz działa. No. Tak? Chyba on chce jedzenie. Zobaczmy. Dobra, no to zobaczmy. Dobra, postawię tutaj budkę z jedzeniem. Nie, budkę z piciem i tutaj budkę z jedzeniem. 21, może to będzie kosztować? Dobra, 12 pieniędzy może być. Dobra, to może robię jak tą karuzelę może tu postawię. Wejście, wyjście. Otwarte. Mój park ma już pół gwiazdki. Dobra, 10 pieniędzy to może kosztować. Będą wchodzić. Dobra, może wejdziecie, się przejedziecie tym. Może? Przepraszam bardzo, czy pan chce się tym przejechać? O! Ona chce. Dobra, oni się chcą tym przejechać.
Okej, zobaczmy, czy tutaj coś zostało sprzedane. O, dwie osoby kupiły pizzę, tutaj 0 osób kupiło napoje. No zobaczmy, co tu jest, jeszcze jest. Dobra, może zrobię taką wieżę do zjeżdżania. Wejście i wyjście. Trochę powiększę to. I to otworzę oczywiście, żeby ludzie sobie jeździli. Okej, i no to. A, no to mogę użyć i oto. Dobra, buduję tutaj taki płotek. I teraz co drugi ma się znajdować o taki krzaczek. I co drugi ma się znajdować takie drewno. No to lampka, siedzenie, kosz na śmieci, siedzenie, lampka. Teraz siedzenie i kosz na śmieci. Siedzenie i kosz na śmieci. Jeszcze z drugiej strony muszę zrobić tak samo. Czyli tutaj krzesło i tutaj kosz na śmieci. Dobra, może zrobię więcej takich budek do robienia. Więcej budek do jedzenia. Frytki, slasze, ciepłe picie, wata cukrowa, popcorn, burgery oraz owoce. Ale no to... O! Dobra, mam całą gwiazdkę. O, jestem sam na serwerze. Fajnie. Okej, trochę podgłośniłem grę, to będziecie słyszeć dźwięki z niej. A, on chyba potrzebuje toaletę. Gdzie mam miejsce? Tutaj jest miejsce.
Okej. I o, to jest trochę śmieszne, no bo jak tutaj wejdziecie, to się od razu na górze pojawiacie. Mogę sobie zjechać na dół. No. Dobrze. Mamy 302 pieniędzy. Może jakiegoś rollercoastera sobie zrobię. Zobaczmy. Tu jest. Zobaczmy, może tak. Może tak małego na razie zrobię. Dobra, zrobię go tutaj, o, tak żeby było miejsce. Okej, tak dwa wagony, myślę, wystarczą. I na górę. A pieniędzy potrzebuję. To niestety nie może być obrócone. Okej, to trochę poczekam, aż dostanę trochę więcej pieniędzy, ale strasznie tu jest dużo ludzi. 40 osób tu jest. Jeżeli lubicie oglądać, jak gram w tą grę, to możecie zostawić łapkę w górę. To będzie tam dla mnie znak, że chcecie, żebym tę grę nagrywał. Okej, no to zobaczmy. Ile kosztuje powiększenie działki? Tu 5000, a tu 10 tysięcy. Okej. Może do tego tunelu wejdę? A to się chyba z drugiej strony jestem. A to jest chyba kogoś innego park. Jak on tędy przeszedł? Ja tędy nie mogę przejść. Okej. Ładny ma trochę park, ale taki malowane drzewa. A to tutaj ma... To są śmiecie. Mogę to kliknąć, żeby je posprzątać. A nie mogę tego zrobić, no bo to nie jest mój własny park. To idę dalej. To oprócz mnie to tylko ten ktoś tam jest. Dobra, to kontynuuję budowanie tego rollercoastera. Tak, trochę w górę może pójść.
Drogie to jest. Jeżeli nie chcecie przegapić żadnych kolejnych filmów, to możecie zasubskrybować ten kanał, tak jak widzicie tutaj na tej drodze. Ok, prosto. To mogę sobie wyłączyć. Wciąganie. Na dół. Bok. A. Potrzebuję więcej pieniędzy. Dobrze, mam już 570 pieniędzy. To kontynuuję budowanie tego rollercoastera. Tu w bok, na dół. Jeszcze trochę w dół. 9 pieniędzy więcej. Idziemy dalej. Dobra, to jest trochę drogie. Mogę to zawinąć. Fajnie. Okej, po małej przerwie mam już 1000 pieniędzy. Może to wystarczy. Dobra, ukończyłem całego rollercoastera. Dobra, trochę źle zrobiłem, no bo tutaj już się nie będzie dało wejść, ale od tej strony się będzie dało wejść. Może zobaczę, czy jak się tym jedzie. Dobra, wjeżdżam na górę. No, fajne. No to może mi starczy pieniędzy na zrobienie tunelu pod ziemią. Pyk, pyk. Teraz tutaj zacznę robić tunel. Jeszcze jeden na dół tutaj.
Tutaj tak. Taki to tamtąd. Dobrze, no to może teraz już. Tak, dobrze. Niedobrze. Muszę to jeszcze o jeden na dół wziąć. O, tak. Teraz schody. O, nie wiem, czy mogę to nazwać schodami. No, okej. Okej. No to może teraz ludzie przyjdą. W sensie przyjdą. O, on. On przychodzi. Ona. Ona chce przyjechać i ona chce przyjechać się Junior Coasterem. To jest chyba ten, tak? No tak. Idzie. Fajnie, ona weszła. Ile kosztuje wejście? 15. To wystartuje, zanim on przyjdzie. On też się Junior Coasterem chce przyjechać. Dobra, czeka w kolejce. Ej, nie chciałeś tu przypadkiem się tym przejechać? Okej. Ona też się chce Junior Coasterem przyjechać. On też. Zdążysz? Zdążyła. A ja razem z nimi pojadę. Oni znikają. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!